Siemanko, na Alex. Dzisiaj jest odcinek z Minecrafta, już drugi albo trzeci. I dzisiaj pogramy sobie w, w Bedwarsy na serwerze Lifeboat. Przed nami są Bedwarsy i sobie teraz nie pogramy. Kolejny odcinek. Jak chcecie więcej Minecrafta, to zaznaczcie w ankiecie tak albo nie. No i co? Zostawcie łapkę w górę, suba. No i to na, y, na tyle. Już klikamy na Bedwarsy. Więc ja gramy solo Bedwarsy. czterdzieści siedem sekund będzie. No i czekamy, aż się załaduje. Robię cięcie, aż się załaduje. Już jest. Coś tu jest. Wow, fajna mapka taka. E, mała. Hmm. Lepiej sobie na początku sobie żelazo i na szybko i drewno. I sorry, to jest cegła. Pozbieramy chwilę. Aż będę miał lepszy mieczyk. O, już blue został zniszczony. Tutaj obok mnie się biją. Ja tu tutaj biorę sobie żelazo i wszystko, idę zaraz sobie obuduję łóżko. Dobra, jest tak szybko, tak szybko budować łóżko, bo tutaj zaraz ktoś chyba by będzie dojeżdżał. Dobra, mam. Takie szybkie, prowizoryczne, prowizoryczna budowa. Ale myślałem, że ktoś do mnie skacze. Ale się jeszcze nie nie. To szybko sobie obudowujmy. Nie wiem, czy tu nie mogę wstawić bloku. Aha, cała dobra. Dobra, niech będzie. Mamy już trochę żelaza. Naprawdę spoko. Aha, tu nie można po prostu. No spoko. A, dobra. Tu jest na środku. Gdzie to ja szybko sobie jeszcze obudowuję. Yellow jest zniszczone. Zostało tylko ogólnie kilka łóżek. Tutaj czekam na żelazo. Żelazo, sorry. Za wymowę. Szybko wezmę jakiś lepszy pancerz. Pancerz. O, już mnie bije. Typ. Spadaj, typie. W ogóle od tej strony mnie dojechał. Co typu? Co typek?
Typ jeszcze... A, z pomarańczowych. A, kilka typów. Padł, dobra. Ale nie się, ale ja miałem bitwę. Szybko sobie wezmę jakieś, jakieś bloki. Dobra. U nas dwa bloki. No. Ktoś mnie bije, kolejny. No jestem. Niektóre miejsce, ale... Zaraz, zaczynam kolejną gierę. Teraz może sobie... Też będę, tylko pogramy sobie może z duo. Spróbujemy. Albo czwórki. Hmm. Spróbujemy czwórki, składy. Najłatwiej mi się gra składy i często. No dobra. Jak się załaduje, to ja. Dobra, już załadowało się. I jesteśmy. O, to jest tak fajna mapka. Z statkiem pirackim. Ta mapkę kiedyś grałem, kiedyś bardzo już wygrałem na, na tej mapie. Się podobało, bardzo ładna jest i fajnie można sobie, blisko jest yy, złoto. W farmie sobie. Dobra, też potrzebuję trochę. Farmie sobie. Dobra, ja już jestem. Sobie zrobiłem miecz kill off. Teraz sobie jeszcze tutaj żelazo. Czekam na żelazo, bo ja mi typ zabrał. A ja już szybko sobie tu sobie na środek mogę nas dojść, więc tutaj trochę zamuruję. Żeby nie mógł dojść. Mm, dobra. Jeszcze jedno żelazo. Czekam. No i tutaj. Dobra, mam wszystko. Tutaj wezmę szybko, na szybko. Mm. Co by to wziąć? Mogę punch, punch, punch. Chyba sobie wezmę. Wezmę sobie. Wezmę sobie ze skóry. Nie ze skóry, tylko z kol... kolczatkę. Jest lepiej. Chciałam sobie kolejne. Na kolejne. Ile mogę upgrade'ować spawner? sześć gold ingot. Aha. cztery iPhone. A, spoko, spoko, spoko.
Ja sobie jeszcze chwilę poczekam. Zobacz, co to jest. Mm. Mam broń, mam broń, mam bloki, mam. I sobie jeszcze zrobię. Zrobię sobie ostatni. Wezmę, dobra. Mm. Tutaj sobie wezmę jeszcze... A, to sobie jeszcze wezmę dwa. O, idealnie. Tyle mi brakowało. Budujemy łóżko jeszcze na szybko. Oraz mm, weźmiemy sobie flint i skrzynkę. Tu będzie. Skrzynka tu będzie, żeby tam jakieś zapasowe y, rzecz, rzeczy. Sobie wezmę to, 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 to. Dobra, ja kupiłem sobie żelazny mieczyk i będziemy teraz y, szli sobie do mm, na środek, bo dopiero teraz wiem, niedawno są, ale dopiero my teraz idziemy. Musiałem się uzbroić y, dobrze. Tutaj widzę, że szkła jest zrobiona dużo mostek. Mm. Tam jest ten gold, ja bym po niego poszedł chętnie, ale wszyscy biją. I nie wiem, czy tam tam wbić do nich. Nie wiem, nie wiem. Czy nasi. Hej, czekam, aż się zespawnuje wszystko. Ale nad nami jest tutaj jeszcze jest jeden z naszych. Tam się zespawnili. Teraz czekam, aż będzie... Hmm. Czekam, aż będzie... Będę mógł iść na spawner. To będę musiał od razu... Dobra, ja się tutaj. Spadłem sobie, ale... Częściej mogę wejść. Też nie mogą do nas pójść czerwoni niestety. I tutaj fioletowi też. Tym różowi mogą do nas bić. To jest... To złoto jest bardzo tutaj, ta mapa nie jest taka dobra, żeby złoto zdobywać tak ciągle, bo tutaj na środku cztery obok siebie są spawnery i teamy się o to biją, więc mm, mamy trudno. No ale przerwę, aż będzie jakaś ciekawa akcja. To byłoby na tyle w tym odcinku. Jak się spodobało, dajcie łapkę w górę, suba i pięć łapek to kolejny odcinek z Minecrafta. Siema!